Witajcie moi mili w kolejnym odcinku z serii Aldarar Plays Minecraft. Jak dobrze wiecie, Azord. <laughs> Jak dobrze wiecie, jest wersja jeden jeden Minecrafta, w którym e, zmienione były, e, pozmienian-, pozmienianych było kilka rzeczy i dodanych chyba biom, a z tego co widziałem, wersja jeden dwa Minecrafta ma zawierać dżunglę i tam różne inne rzeczy. Także też będzie bardzo, bardzo fajnie. Dobrze, że tego świata za dużo nie odkryłem tutaj, także w którymś z odcinków na pewno tego biomu poszukamy. A w tym odcinku chciałem wam powiedzieć, że <laughs> troszkę musiałem się napocić, żeby doprowadzić Minecrafta do stanu używalności po tej długiej przerwie. Przepraszam za to. Bo są różne remonty prowadzone i jak widzicie mam Azora. Tutaj musiałem się ten, yy, dużo napocić z tym, ponieważ wyszła wersja jeden osiem pięć Dogi Talentsów. No i właśnie jak zdążycie może zauważyć, właśnie inaczej są te umiejętności rozlokowane. Doszły Puppy Eyes, który nie wiem co jeszcze, jak to działa, zaraz się dowiem, to wam powiem. Ale ogólnie widzicie, że nie ma, już nie trzeba, że tak powiem, klikać psa danym przedmiotem. Jak tutaj był Wolf Mount, to nie trzeba było go kli-, nie trzeba go klikać już tym siodłem. I po prostu dajemy plusik i yy, mamy tutaj te punkty do yy, rozdysponowania na umiejętności. Jest tak, że na pierwszą, na pierwszy poziom umiejętności wydajemy jeden punkt, na drugi dwa, na trzeci trzy, czyli jak chcemy od jednego do trzech, to trzeba wydać osiem punktów, tak? jeden, dwa, trzy, sześć. Przepraszam, sześć, sześć. Ym, tak. No i to po prostu rozumiemy. I za, za, za każdą kostkę dodajemy potem punkt prawdopodobnie. Już naprawdę nie pamiętam tego. No ale Wolf Mount... Oj, przepraszam. Wolf Mount naprawdę... O, prze... <laughs> Jaki wasted! Co ja tu narobiłem? Chciałem go po prostu pod, po, podnieść. E, gdzie ty, gdzie ty uciekasz? Ty, Azor, siad. Siad. A gdzie drugi? Aha, i podobno jest sfiksowany już, czyli jest naprawiony. To jesteś po tamtej stronie, czy po tej? Bo pyszczek masz po tej. Chodź tu. Ty siadaj. E, trzeba podskoczyć i prawym. I wtedy siadamy. I lecimy. Tum, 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 tum. Tum, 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 tum. Tum, tum, tum. Tum, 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 tum. No i oczywiście Wolf Mount może wejść na pojedynczy klocek, w sensie na klocek na pierwszą wysokość. Także nie ma problemu, żeby wskoczyć tutaj szybciutko. Tum, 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 tum. Tum, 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 tum.
No właśnie. I po to jest potrzebny, po to jest potrzebna umiejętność pilopał, która właśnie pozwala spokojnie opadać na ziemię, nie tracąc przy tym życia. No właśnie. Tum, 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 tum. Tum, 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 tu, rum, tum, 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 tum. O, o nie! Fuck! Zabiłeś mi psa. Nie. Gnoju! Why? Why, creepery? Nie. Stój, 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 stój. Why? Na wejściu moje szkło, moje okno. Dlaczego te creepery wszystko niszczą? Dopiero co przyszedłem do gry. Po takim długim czasie niegrania. Gdzie to było? Tutaj było. Dlaczego tak się stało? Dlaczego się w ogóle pojawił wewnątrz? Dlaczego? Pieprzony creeper. Jak tam, Azorek? Jak się czujesz? O, masz taki ogonek nisko. Zjedz sobie szyneczkę. A wiesz co? Upiekę ci ją. Fuck, tutaj też drzwi rozpierniczy. Co za... Nie. On może tu wlazł po prostu. Szkła nie ma, nic nie ma. Co za gnoje. Co za w ogóle gra głupia. <laughs> Ej, dobra. Skupmy się, skupmy się nad tym, co mam zrobić. Muszę wziąć to. Zobaczcie, jaki tu jest syf. Ja tego w ogóle nie ruszałem, nic z tym nie robiłem. Ech, no. Azor. Siadaj. Uwielbiam te psiaki. Po prostu, <laughs> gdyby nie było tych psiaków, to po prostu Minecraft był taki smutny. Taką smutną grą. Coś mi się tu przepala. Nie, ale w sumie mogę to rzucić trochę oliwy do ognia. Eee, Tutaj mamy to, tu mamy to, tu mamy to, tu mamy to. Tutaj powinien być węgiel. Jest. O. Melon seedsy. Nie mam tego. Control packa, więc nie wiem, ile <laughs> potrzeba tego węgla. Tu są... A tu dobrze, tu miało nie być drzwi. Chodź, Azorek, chodź, chodź. No i podobno sfiksowali właśnie przechodzenie przez drzwi. Podobno. Podobno, podobno. No chodź tu. Miśku. Azor. No proszę cię. Ten piesek też ma ten. On też ma, jest już przerobiony, jest black beltem, czyli jest bardzo yy, mocno uderza. Mocno bije, mocno gryzie. I ty będziesz yy, będziesz burkiem.
Póki co. No i oczywiście widzicie, że mamy... O, coś tu zadziałało. Ej, gdzie ty tam? Patrzcie! Gdzie ty tam łazisz po tych drzwiach? Chodź tu! No chodź tu. No co się patrzysz? Co się patrzysz? Chodź tu. Tu chodź. Azor. Bo będę musiał wskoczyć na, na ciebie. No. <laughs> Prawie, no. Dobra, siedź tu, tu siedź. Pilnuj. E, dobra, to taki odcinek po prostu wprowadzający o niczym. E, pff, nie wiem, nie wiem, po prostu to jest taki odcinek powracający do serii. E, ponieważ jak wiecie, nie wrzucałem nic i po prostu chciałem zobaczyć. Nie ruszałem w Minecrafta, z, upgrade'owałem go do wersji jeden jeden i, i nawet nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, co jest w tej wersji nowego. Chyba tam Enchant Bow, w sensie łuków jest Enchantment. Enchantment? Enchantment. Także nie mam pojęcia po prostu. Na pewno windy nie zrobię, ponieważ winda nie działa. Windy tej schodkowej takiej do za pomocą pistonów też nie zrobię, ponieważ to dużo czasu wymaga. Znaczy, to teraz nie zrobię w ten sposób. Dawaj węgiel. Ten węgiel też dawaj, mam ten. Stone. Nie mam pojęcia po prostu, co mam robić. Nie mam pojęcia, gdzie mam iść, nie mam co, nie, nie wiem, nie wiem po prostu, jakie plany są. Ohoho. Ohoho. Także po prostu to jest to taki odcinek yy, mówiący siema ponownie. Oczywiście Creeper mi rozpieprzył szkło, rozpieprzył wszystko. Jakieś pułap... O! Wiem, w następnym odcinku <laughs> zrobiłem po prostu pułapkę na Creepera. Tutaj po prostu coś zrobię. Nie wiem jeszcze, co zrobię. Yy, jak sytuacja wygląda? Aha, dobrze, z tej sytuacji tutaj sytuacja wygląda dobrze, bo patrzyłem, jak jest pod spodem. No bo tutaj już akurat pułapki pod tym nie zrobię, ponieważ jest na jeden gru-, gruby klocek, więc... Ale tutaj zrobimy... Hmm. Hmm. Weirdo. Yy, świnki. O, właśnie, jeszcze świnki weźmiemy. Nie, bo tak patrzyłem, jak ich tutaj, yy, że tak powiem, nakarmić psiaków. Bo jest, jak wiecie, <clears throat> yy, współczynnik najedzenia oraz współczynnik życia. Współczynnik życia. Ilość życia oczywiście. Świnko.
Mało was, kurde, tu jest. O. To się przyda. Świnki! <laughs> Nie, nie, nie. Dobra, ja wejdę do środka i wtedy wam dam, bo uciekniecie za chwilę. Idźcie sobie. Idźcie, idźcie. Dobra, dzień dobry. Świnki! Ty i ty, ty i ty, ty i ty, i ty, i ty. Świnko. Świnko, świnko. O, o, o. Są małe świnki. Były sobie świnki trzy, świnki trzy. Świnki trzy. E, ty chyba jesteś jedyną świnką nieparzystą, dlatego tutaj. Dobra. Kurczaki. Aha, no tak. Patrzcie, ile jajek. E, kurczaki po prostu czekają, żeby uciec. Tylko, no idźcie stąd. Spatyka tak z bicza. Psz. Ile tych jajek? Cztery jajka. Zobaczmy, czy coś się wykluje. No, odejść. O, jest jeden. Jeden kurak jest. Mały. Dobra, uwaga, wchodzę. O, jajecznica. Muszą zrobić jajecznicę po prostu. Tu. Dobra, to jeden kurak tylko. Plusowy. Ja chcę być zabity, ja chcę być, zobaczcie jak się pchają. Ja chcę być zabity, nie, ja, ja. Nie, ja chcę być kurczakiem pieczonym. Nie, ja, ja chcę być skrzydełkiem K F C. Dobra. Dwa skrzydełka K F C mogą być. Dobra, nie mam, nie mam naprawdę nic <laughs> do pokazania, w ogóle nie wymyśliłem, co może być ten odcinek. Przepraszam za to, ale naprawdę chciałem zobaczyć, czy on działa, chciałem się z wami przywitać ponownie w serii minecraftowskiej. Także yy, tak ten odcinek wygląda. Tutaj skrzydełka K F C. Tutaj skrzydełka, aha. Skrzydełka K F C. Tutaj to. Jeden powinien wystarczyć. Tutaj to. Kurde, no co tu zrobić? Znaczy na pewno wiem, że muszę zrobić y, owczarnię. Jak to zrobić? Kurde, bo muszę te owce wy, jakby wynieść stamtąd, czy coś zrobić z nimi. Znaczy po prostu muszę je przenieść stamtąd. A jak je przenieść, skoro tam jest taki mały, że tak powiem, poletek, jak one mają iść za mną? Rozumiecie, o co chodzi? Eee, dzień wstaje nowy. I, i, i... No i po prostu się zastanawiam teraz. To mnie wkurza. Te wysepki takie. To się wkurza. No, jakieś takie to jest dziwne. Szkło. Chyba że stamtąd. Nie, to są krowy mleczne. I są owce, kurde.
Hmm. Weirdo. Weirdo, weirdo. Dobra, nie idę tutaj. Nie chciałem tutaj iść. Kurde, Minecraft, no. Tak w niego długo nie grałem, poważnie. Poważnie. Tak długo w niego nie grałem, no. E, dobra, dobra, to ja się żegnam, już nie zanudzam was. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, powiedzcie ewentualnie, co mogę tutaj zrobić, jak w odcinku kolejnym. Znaczy mam kilka pomysłów, ale muszę do-, dostać się do tego, gdzie to mam zapisane i jakie to są pomysły, także yy, na razie tego nie wiem. Coś z wieżą, może enchantment. Nie, potrzebuję Blazing Roda. Blazing Rod jest w tym, w Netherze. Hmm, chyba żeby do Netheru przejść, bo walczyć. Tak, chyba tak. Także ewentualnie, jeżeli nie wymyślę nic, to po prostu gdzieś pójdziemy po obsydian, stworzymy portal i potem po prostu pójdziemy po Blazing Roda. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Pa, pa!